Czasem nie jest Ci po drodze do urzędu, zwłaszcza gdy masz inne sprawy na głowie lub nieszablonowy plan dnia. Rozumiemy Twoje potrzeby. Czy kontakt z Urzędem Skarbowym może być prosty i szybki? Tak, dzięki e-korespondencji. Przestaw się na wygodne i oszczędzające czas rozwiązanie. Wyraź zgodę na doręczenie elektroniczne na swoje konto w e-Urzędzie Skarbowym i wysyłaj oraz otrzymuj pisma online. Gdy skorzystasz raz, nie wycofuj zgody, to się przyda wielokrotnie. Musisz przedstawić zaświadczenie o dochodach? Chcesz złożyć wniosek o zwrot kosztów zakupu kasy fiskalnej? Loguj się skąd chcesz na swoje konto użytkownika. Klikaj zamiast wędrować do urzędu. Potrzebujesz zaświadczeń dotyczących firmy, stowarzyszenia lub fundacji, w której pracujesz? Zadbaj, by Twoja organizacja miała konto organizacji. Jeśli chcesz, o nowej korespondencji powiadomimy Cię es em esem lub mailem. Dokumenty dostaniesz na konto w e-Urzędzie Skarbowym. Nie drukuj ich, używaj w formie elektronicznej. Mają taką samą moc prawną jak papierowe. Trzymaj kontakt z urzędem dostępnym całą dobę.